Siemano, siemano i z tej strony Mexicano, sobotni Mexicano, tak jak obiecałem, tak zrobiłem. Dzisiaj spotykamy się w dzień, jest widno, wprawdzie popołudnie, u mnie koło piętnastej, u was e, podczas oglądania nie wiem, czy to będzie rano, czy dziś wieczorem, e, e, ale spotykamy się i jest widno, jest widno, więc można podziwiać również te wszystkie otaczające nasz, nas krajobrazy leśne, nieleśne, podleśne i tak dalej. Oczywiście będziemy rozmawiać o szkolnej, parę słów jeszcze e, na wstępie. E, fajnie, że są widzowie, którzy e, wrócili wraz ze mną do e, Dead Space'a. E, ktoś mi powiedział, że Dead Space jest liniowy, no że jest to trochę nudne. No, e, nie zmienia to faktu, że gra Dead Space była bardzo dobrą grą i uważam, że jest to gra świetna. Świetnie się przy niej bawię, mimo tego, że jest liniowa, więc ym, wybacz, mój drogi widzu, ale zostaniemy przy Dead Space'ie i być może, a właściwie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach Dead Space dwójce. E, rozegramy też La Ligę, czyli hiszpańską ligę, a zagramy nikim innym jak F C Walencją. No bo przecież w Walencji ostatnio miałem okazję <clears throat> być, więc e, zagramy też F C Walencją i zagramy, spróbujemy zagrać cały sezon, zobaczymy jak nam pójdzie, może dwa sezony. Będę się starał wrzucać e, po dwa albo po trzy mecze, e, nie po jednym, bo to trochę bez sensu, sześć minut i tyle, e, bo tyle czasu trwa e, jeden mecz e, e, w tym F C dwadzieścia cztery bodajże, tak? I, I to tyle ode mnie. Co do Wiedźmina jeszcze raz powtarzam, ja nie mam po prostu czasu na taką długą grę. Czy wy chcecie, żebym ja Wiedźmina ogrywał cztery lata? Mam siwe włosy, e, to jak skończę Wiedźmi-, Wiedźmina, o ile w ogóle bym go skończył, to będę miał nie tylko siwe włosy, ale siwą brodę i będę chodził o lasce. Więc e, dlatego odpuszczę sobie Wiedźmina. Poza tym Wiedźmina nie ma prawdopodobnie chyba e, na Xbox Series X S. Więc e, Wiedźmin zdecydowanie odpada, już nie piszcie mi o tym Wiedźminie, bo to nie ma sensu. Ja go najzwyczajniej w świecie po prostu nie ruszę, nie ruszę. A teraz przejdziemy do szkolnej, trochę na wesoło, trochę na poważnie. E, tak jak się spodziewałem, kolejne filmy e, tylko wzburzyły atmosferę na szkolnej, te kolejne filmy z tego samego dnia, czyli z tego jakby jednego filmu, ale pocięte, tak jak zawsze, wiadomo o co chodzi.
E, wzburzyły tylko atmosferę, e, były, tem, były tam jakieś e, z ksery odbite z kononowej, e, z kononowej legitymacji, e, bodajże solidarnościowej. No Konon się w końcu rozruszył. Rozruszył i awantura wybuchła na całego w jednym e, z tych filmów, które miałem oglądać. Kłótnia, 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 aż jabłka na polu pognili dla jego, jak widać. Może to kononowe jabłka. E, kłótnia ogromna. E, były też rozmowy i wyzwiska od zwierząt, zwierząt domowych. Były buldogi, były knury, były e, krowy i byki. Było wiele zwierząt domowych, co knury jedzą, a co jedzą, a co jedzą buldogi, psy i tak dalej, więc tam e, cała, słuchajcie, cała, cała gama e, zwierzęcych opowieści, bym, bym nawet, nawet powiedziałbym, doszło do opowieści ze strony Konona, do opowieści erosomańskich <coughs> na temat rozmnażania się byka i krowy. I czym się różni byk od krowy, jak się rozmnaża? Mi się wydaje, że płodem. Zdecydowanie płodem od człowieka się różni. Płód ludzki różni się od płodu e, krowiobyczego. Tak bym powiedział, ale były tam erosomańskie różne ekscesy, co jedzą buldogi, co jedzą knury, knury jedzą paszę, buldogi jedzą karmę. Buldogi jedzą też i mogą jeść mięso. Panie Jacku od psa Arona, nie tylko karmę, mogą jeść pewnie mięso, mogą jeść jakieś przysmaczki, nie tylko samą karmą pies żyje. Tak bym powiedział. Do tego doszło, że ja o tym wam muszę opowiadać. Słuchajcie, taka, taka była, taka była tematyka na jednym z filmów, kiedy panowie się kłócili. E, Konon cały czas poruszył wątki też kobieco-krowie. Kobieco-krowie otóż porównywał i stwierdzał, wręcz stwierdzał, że niczym się przyrodzenie kobiece od krowiego nie różni. Ja przypominam was, że, wam, że Konon kiedyś już też mówił o świńskich przyrodzeniach, teraz mówi o krowich, że niczym się nie różnią od kobiecych. I ja powiem wam jedno. Zoofilia. Zoofilia na szkolnej panuje. Ja nie wiem, ile krów Konon przeleciał i ile świń, nieważne. Nie interesuje mnie to, ale coraz bardziej, słuchajcie, jestem przekonany do tego, że e, Konon jest zwyczajnym zoofilem. To taki pan, co to lubi, wiecie, z kozą w kaloszach pośmigać razem po zagrodzie, albo właśnie ze świnką, albo już z krową to w ogóle. No, moja wyobraźnia tego trochę nie, Aż tak daleko nie sięga, żebym mógł się wgłębić. To tam Konon, trzeba zapytać się Konona, czym różni się przyrodzenie kozie. Nie kozła, tylko kozy. Kozicy może. Kobyły jeszcze. O kobyle jeszcze Konon też nie wspominał. Warto zapytać, czy on też wie. No bo dla mnie to jest już totalna zoofilia. Porównywać kobietę do krowy. Oj kurna. Panie, drogie panie, niech się panie zbiorą i tam Kononowi zrobią kobieco-krowią awanturę, to się może Kononowi odechce porównywać kobiet do krów. Aj, ciężki temat, słuchajcie, ciężki. Eee, kolejną rzeczą, której z tych dwóch filmów wycze-, wyczesałem, no bo tam cały czas była kłótnia i kłótnia i kłótnia i kłótnia i, i ci panowie się tak przekrzykiwali nawzajem, kłócili się, Aaron wcale nie ustępował, tam samo dawał kurde ognia jak i Konon. Konon zachrypnięty, biedny, troszeczkę miał ma-, mniejsze szanse od, od, od Jacka, od psa Arona, bo, bo ta chrypa nie pozwalała mu tak głośno krzyczeć. Z drugiej strony dobrze, bo Aaron by nie wytrzymał tego pojedynku, na słowa pewnie by wyszedł wcześniej, a przez to, że Konon miał taką chrypę, no to nie mógł się tak wydrzeć, nie mógł wydrzeć japy i tak dalej po ciężkiemu na Jacka od psa Arona, więc Aaron to znosił, ale w pewnym momencie oglądając ten cały film kłótniowy, to ja nie wiem, czy się Jacek od psa Arona do, e, najzwyczajniej w świecie do Majora nie upodobnił. Bo ja przypomniałem sobie, mi się, słuchajcie, ja oglądałem ten film i mi się przypomniały czasy, jak ja siedziałem, przychodziłem e, do Konona nagrywać filmy i tak dalej. Siedział z jednej strony Major, z drugiej e, Konon, ja po środku i oni między sobą darli japy. I darli i nie dało się ich uspokoić, bo Konon swoje argumenty, Major swoje argumenty i tak oni się nawzajem kłócili. I słuchajcie, i dosłownie oglądając ten film, to miałem przed oczami te stare, piękne, piękne, no bo Majora nikt nie zastąpi, ale te stare, piękne, piękne, przepiękne czasy, kiedy obaj się panowie ze sobą wspaniale starali porozumieć językiem nie dla każdego zrozumiałym. No i, i były te awantury i tutaj w tym filmie, no identycznie, słuchajcie, identycznie, nie wiem ile tego filmu było, czy piętnaście, czy dwadzieścia minut, czy dziewiętnaście, czy dziesięć, mniejsza o większość, w każdym razie po prostu normalnie e, Przed oczami wróciły mi się czasy, kiedy musiałem słuchać kłótni Majora i Konona. A teraz siedzę i słucham kłótni Jacka od Arona i Konona. To się zmieniło, jedna postać się zmieniła. Konon się został, a, a reszta się zmienia. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Eee, no i jeszcze jedna kwestia, może trochę bardziej poważniejsza, bo ta rana, którą, którą Konon ma na łokciu, te, te jego, słuchajcie, odzywki, wyzwiska i tak dalej, właśnie te awantury wszczynane tak naprawdę z dupy, te wątki na przykład teraz, które Konon stara się, nie wiem, czy on na jakimś świecie żyje, że niby nie ma co jeść i tak dalej, gdzie widać ewidentnie, że ta lodówka jest zapchana. Zapchana to mało powiedziane, zajebana jedzeniem i tak dalej, i tak dalej. No i ja tak sobie pomyślałem, no kurwa, no jak takiemu człowiekowi można pomóc? Jak? Jak można pomóc takiej osobie, która ewidentnie, mówię cały czas o Kononie, ewidentnie robi wszystko, żeby jak najszybciej się zejść z tego świata. Ja czasami, słuchajcie, ja wiem, że tam wchodzą w grę pieniądze i tak dalej, ja to wszystko rozumiem, ale mimo wszystko mm, ja czasami trochę podziwiam Arona za tą cierpliwość, bo ja przypominam, jak ja się kłóciłem, to mnie po-, po-, potrafiło nie być pół roku, a nie tam tydzień czy ile. To po prostu mnie tam nie było i tyle, nie? I robiłem swoje. I kłóciliśmy się na filmach. <laughs> Zamiast, zamiast przychodzić do Konona, kłóciliśmy się na filmach. E, też piękne złote czasy. E, I ja po prostu nie wiem. Wiecie, że ja nie mam sposobu i nie mam pomysłu nawet, jak takiemu człowiekowi pomóc, który kurwa wszystkich ma za swoich, dosłownie mówiąc, podnóżków, psów, kurwa, których trzyma na smyczy, którzy mają robić wszystko, co on chce i kto każe, a jeżeli musi to wypomnieć, to on mówi wtedy, że on wcale nikomu nic nie każe. To jest kompletnym kłamstwem, bo nawet telefony, które wykonuje po trzydzieści, po sześćdziesiąt, po osiemdziesiąt połączeń, czy do e, Koludka, czy też do Jacka od Psa Arona, no to są właśnie z prośbami, bądź też z nakazami przyjazdu, a jak nie, to zagrożę ci, a jak nie, to coś tam innego. Jak można pomóc człowiekowi, który ewidentnie nie chce pomocy? Ja się zastanawiam, czy jeżeli ten Ekoludek przy, przy, przykładowo by olał w końcu Konona, ten Aron, Jacek od psa Arona olał Konona, tak kompletnie, całkowicie. Ja wiem, że było kiepsko. Ja też bym na tym ucierpiał, a właściwie to kanał, bo oczywiście nie byłoby o czym gadać. Ale ja się zastanawiam, czy wtedy jakby ten D P S do niego zawitał, jakby mu tam kurwa zrobili z dupy jesień średniowiecza, <clears throat> I zabrali go do D P S-u i nie miałby odwrotu tak naprawdę, a podejrzewam, że w D P S-ie to Konon bardzo szybko by zszedł. Zszedłby, bo tam z nikt by z nim nie wytrzymał. Tam by się modlili, żeby ten Konon jak najszybciej opuścił e, to miejsce e, na rzecz miejsca na wiadomo gdzie. Już nie będę mówił. I, i ja jestem ciekaw, czy chociaż wtedy przez chwilę Konon miałby jakąkolwiek refleksję. Bo wiadomo, kasa kasą i ja to rozumiem, no kurwa, nikt darmo nie będzie robił, nie? Ale mimo tego, że tą jakąś rękę, nawet te zastrane jedzenie, które, za które Konon powinien naprawdę bardzo dziękować, a, a które po prostu e, pff, przewala się po lodówce i pewnie połowa będzie wyrzucona, e, nie potrafi za nic podziękować. Dziękuję oczywiście za mleko, jak się go poprosi łaskawie, czy nie podziękuje. To wtedy gdzieś jakaś tam czasami się odpala e, ta... Mm, koszara komórka, że faktycznie trzeba podziękować. A natomiast tak ogólnie to przecież Konon po prostu ma tak wyjebane na wszystkich ludzi. Nie wiem, czy jest on tego świadom, słuchajcie, że, że bez takiego Arona, obecnie, obecnie, nie? Tak jak to jest teraz, bez takiego Arona i bez takiego e, ekolutka, to on po prostu jest pozamiatany. Dosłownie. Dosłownie jest pozamiatany. Ja tam posłuchałem też tam historii, e, gdzie ponoć ekoludek przyszedł z kosiarką, a Konon go pogonił, bo nie taka kosiarka była. Mimo tego, że ktoś chciał mu, bo to już nie chodzi o postać, nie chodzi o ekoludka, chodzi o fakt, rozumiecie? Czasami nie chodzi, kurde, o, o pieniądz, jaki to jest, czy coś, tylko chodzi o fakt, tak się mówi, nie? I tu w tym przypadku też, tu nie chodzi o kto to, to był, bo równie to być mógł być jakiś randomowy e, pan X, nie? Z kosiarką. Chodzi o to, że e, Kononowi kosiarka się nie spodobała i kogoś tam pognał e, i, i stwierdził teraz, że a chuj, niech lepiej zarośnie. No tak, niech lepiej zarośnie. On i tak jest zarośnięty w tym brudzie. Na koniec wyjdzie na to, że muchy go zjedzą yy, i tyle, nie? Kiedyś króla Popiela ponoć zjadły myszy, <laughs> a króla Konona zjedzą muchy. Bo tak to wygląda. Strasznie tam wygląda to wszystko. Yy, te latające muchy, te podejrzewam, no, yy, porozwal-, porozwalane wszędzie, niedokończone jedzenie. Powiem wam, że po raz kolejny, po raz kolejny jeszcze raz wam mówię, ja nie chciałbym tych pieniędzy, ja nie chciałbym, kurwa, tam siedzieć, nie chciałbym go słuchać i, i naprawdę, wierzcie mi, wolę to komentować, yy, obserwować, czasami się pośmiać, czasami pogadać yy, poważniej, yy, niż uczestniczyć w tym, uczestniczyć w tym, w tym syfie, bo to, to jest syf. I to już nie chodzi o content, jaki jest prowadzony, bo to też jest syf, <laughs> ale też chodzi o samego Konona, e, no, który Moim zdaniem coraz większe granice przekracza. A zobaczycie, tutaj jeden z widzów tym, o tym łokciu wspomniał, dlatego też ja też wspomniałem o tym łokciu. Z tym łokciem jeszcze się źle skończy. Jak tak będzie dalej, jak kurwa nikt z tym nic nie zrobi, to z tym łokciem jeszcze będą problemy z tą raną, bo to tak być nie może. Ja tam nie wierzę, że, że tam nic się nie dzieje w takim środowisku, gdzie jest tyle brudu, tyle syfu, gdzie ta rana jest zaniedbana i w ogóle, gdzie tam tak naprawdę no to jakieś małe zakażenie, gdzie te muchy latają, srają na wszystko. Ehm, <laughs> to ja wam powiem, że Meksyk się rzadko myli, ale jak nikt o to nie zadba, a nie, nie jestem w stanie wyobrazić sobie, w jaki sposób Aaron czy też Ekoludek mógłby zadbać o ranę Konona, który ma wyjebane na tą ranę. Dla niego mogłaby ona zgnić do połowy łokcia, do, do, do ramienia i też by miał w dupie. A dopiero jakby nie mógł ruszyć ręką, to dopiero by zaczął płakać, że on nie może ruszyć ręką, więc trzeba mu wszystko podawać. Tak jak teraz płacze, że nie może chodzić, bo, bo się chce strasznie tego mleka pić. Na umór, aż się mleko uszami wyleje i cyckami popłynie. A cycki Konon ma. Tyle ode mnie, pozdrawiam was serdecznie, nie wyłączajcie, bo jeszcze dzisiaj grzebanie na tym filmie, grzebanie w ziemi. Eee... I niedługo wracamy z powrotem do wycieczki walencyjnej, hiszpańskiej, bo e, ponieważ e, no, jest jeszcze sporo materiału. E, I tak jak wam mówiłem, będę to walił, tak starał się walić na przemian. No jak nie będzie nic na szkolnej, no to walimy e, w ten, e, w podróż. A, a jeżeli będzie coś na szkolnej, no to jeżeli będzie czas w tygodniu, no to będziemy rozkminiać o szkolnej. No i oczywiście, jak żeby inaczej, gry, gry, gry. Jesienią i zimą Meksyk gra w gry. I nic tego nie zmieni. Cholera jasna. Pozdrawiam serdecznie. Siemano, siemano i z tej strony Mexicano i ukazuje się naszym oczom takaż oto jakaś nakrywka od czegoś. Może ktoś coś wie na ten temat? Od czego to mogłoby być? Dla mnie jest to zagadka, ale jak zwykle nie liczę tutaj na jakieś wielkie, wielkie, ogromne, wspaniałe znaleziska z epoki rzymskiej. Na razie taki badziew. No to mamy dżem. Dżem sowity z jagód nisko słodzony. No to się tutaj do lasu z, kurde z dżemem chodzić. No wiecie co?
No i mamy dupkę od chyba od dubeltówki. Ona ma jakieś symbole nawet, słuchajcie. szesnaście i nic więcej chyba. szesnaście. Ciekawe od jakiego rodzaju naboju, pewnie myśliwego, to jest. Takie właśnie znaleziska. Jak nie idzie, to nie idzie. Chyba wlazę do wody z powrotem. Zmarznę, a przynajmniej coś, kurde, wygrzebie. No i w końcu coś jest, słuchajcie. Kółeczko. Jest kółeczko razem z fragmentem sznurka. Jak długo ono leży tutaj, to wie tylko krowa, która <laughs> była na tym kółku przywiązana. Porażka, normalnie porażka. A witamy, witamy i pierwszy element, jaki udało mi się odnaleźć, to jest fragment jakże pewnie niezłego pocisku z niespodzianką. Taka właśnie niespodzianka i to jest fragment tej niespodzianki, którą wróg wrogowi przyszykował. Czy skutecznie? Tego się nie dowiemy. Popatrzcie na to, jakże pięknie zachowana kulka od szrapne. Szrapnela czy szrapnera na sto tysięcy procent. Tak, takimi kulkami dostawali ci, którzy nie mieli szczęścia, a wybuchało to nad głowami i takie kuleczki w postaci minigradu spadały prosto na głowy żołnierzy. Między innymi dlatego, słuchajcie, zaczęto wprowadzać kaski metalowe, bo wcześniej były skórzane i one najzwyczajniej w świecie w pierwszej wojnie nie chroniły od takich kulek. Chyba dobrze mówię, a jak źle, to mnie proszę poprawić. Harmonijka. A jednak nie. A ja bym obstawiał, że to jest część również jakiegoś pocisku, jakiś element. Kto wprawiony, to może, może to opiszę. No, bo ja tak dokładnie to nie jestem pewien, ale obstawiałbym, że to jest element pocisku jakiegoś tam. A teraz, proszę ja was, mamy żelazne jakieś chujstwo. Dosłownie tak bym to nazwał. No bo do niczego to niepodobne nie jest. Nawet do mnie. Takie to właśnie grzebanie.
No i mamy kolejny potężny, ale to potężny, zobaczcie, grubość palca dosłownie, dosłownie takie grube. Element pewnie pocisku, bardzo gruby, bardzo gruby. Kto kumaty, to będzie wiedział, ja nie kumaty, to ja nie mam pojęcia zielonego. Jak widać wewnątrz są takie jakieś e, prostokąciki, jakieś takie wżery, z zewnątrz wiadomo płaski. No kawał, kawał, powiem wam, kawał chyba bomby, bo to waży, kurde, no bym powiedział z dobre pół kilo. Z dobre pół kilo, taki kawałeczek, a tyle waży. No i tyle. Zastanawiam mnie to, skoro tyle, tyle było tutaj takich jakichś rzucanych bomb, to w kogo oni rzucali te bomby i tak dalej, jak tu nie ma ani śladu guzika, nawet guzika. Czy oni na pusto tu napierdalali, czy po prostu, czy po prostu ktoś powyzbierał guziki? No bo o monetach to ja już nie wspomnę nawet. Wojsko monet nie posiadało. A teraz naszym oczom ukazuje się nic innego jak w końcu coś innego niż militarka. Klamerka. Ale nie jest to stara klamerka. Widać, bo się jeszcze połyskuje. Najprawdopodobniej chłop zgubił, bo gonił byka. Gonił tak byka, że aż mu pas spadł. I klamerka się ostała najzwyczajniej w świecie. Od kurtki albo od spod, od paska. No ale w końcu coś innego niż militarka. Hura, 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 hura. No słuchajcie, no ale to, to już jest git znalezisko w porównaniu z tym wszystkim. Zobaczcie, kurna, jaki dziwny przedmiot. Dziurawy w środku, dobrze zachowany. Czego to jest mm, część, to mogę się tylko domyślać, że może jakiś... No ale gdzie? No, no nie wiem, czego to jest część. Niech ktoś mnie oświeci, bo i tak prawdopodobnie do kosza poleci. No ale nie zmienia to faktu, że jest to w końcu coś fajniejszego. Taka kuleczka dziwnie wyżłobiona. Pojęcia nie mam, na co to, do czego miało to służyć. Może część pocisku, może część... Nie wiem, kurde, nie mam pojęcia. Jest to dosyć ciężkie. To nie jest rączka jakaś, bo to jest zbyt ciężkie, żeby to była rączka, która... E, bo kiedyś były takie rączki przy piecach do opierania się, ale to jest za ciężkie na rączkę. To sporo waży. Nie wiem, z jakiego to jest materiału, ale kto wie, niech napisze w komentarzu. Chętnie zweryfikujemy. Takie coś.
No i mamy pięknie zachowaną część od magazynku. No kurde, kto kolekcjonuje takie pierdółeczki, to będzie przeszczęśliwy. Ja niestety takich rzeczy nie kolekcjonuję i, i po prostu dla mnie to są, no niestety, bo nikogo, niektórych mogę poobrażać, ale są to trochę śmieciowe rzeczy. No bo takich od tego rodzaju części od magazynka, yy, czy tam ładownica, no, no to się znajduje kupę. Tak samo zresztą jak łusek, czy też właśnie pocisków po szrapnerze, czy szrapnelu. Yy, I jest to trochę nudne po prostu najzwyczajniej w świecie. No ale wiele wolę kopać to niż nic. Słuchajcie, znaleźliśmy bardzo ciekawy element. No i to naprawdę chyba dla jakichś koneserów znawstwa. Popatrzcie na to. Kurna, co to jest do diaska? No to nie jest kawałek na pewno e, ani pocisku, ani granatu, ani bomby. To jest zupełnie coś innego. Co to może być i od czego? No to jest nakładane. To nie jest żelazo. To jest, no kurde, jest to militarka na pewno. To nawet taki kolor ma militarny, ale cóż to do diabła, coś wygięło się, nie? Yy, więc to było proste. Jest to część czegoś tu, kurde. Hmm. Czy to patrzeć tak, czy to patrzeć tak. Tak to wygląda z boku, no jest wygięte, ale nie było wygięte, więc wygięło się pewnie pod wpływem sił różnych grawitacyjnych. No i kurde, jestem ciekaw na waszą podpowiedź albo odpowiedź. Co to takiego mogło być? I to jest miedź albo mosiądz, albo nie wiem co, albo nie jest to żelazo na pewno. No i jak żeby inaczej, jakby nie było też łusek, o tym też zapomniałem wspomnieć. Łuska przestrzelona, stara, pewnie z drugiej albo z pierwszej wojny światowej. Jest ich też sporo, tak jak i ładownic oczywiście. Ja mam pytanie jedno. Czy ci, czy ci żołnierze walczyli tutaj nago? Czy oni biegali nago, w majtkach i z bronią? No bo to jest totalnie niemożliwe, żeby były łuski, były yy, odłamki, były ładownice, <laughs> a nie byłoby żadnej, żadnej, ale to żadnej części munduru. No jest to po prostu niesamowite, jakim cudem to się stało. Czy oni, kurde, biegali naprawdę na golasa tutaj po tym, po tym miejscu i chowali się po krzakach? Bo ja pojęcia zielonego nie mam. Niech ktoś mi powie, jak to jest możliwe. Łusek, łusek wiele. Śmieć. Śmieć dla mnie śmieć.